Cześć! Dziś przedstawię Ci 11 sposobów, które możesz wykorzystać w swojej firmie i zbudować na podstawie tego super dochodowy biznes w 2021 roku. Zainteresowany? Zaczynamy! Nazywam się Marcin Kapusta i ta seria, ten cykl jest przygotowany pod to, abyś mógł z powodzeniem otworzyć swoją własną firmę albo ją rozwinąć w swój ciekawy sposób i są to filmiki, które mają stanowić taki pewnego rodzaju tutorial albo taki mini kurs, powiedzmy, w luźniejszej formule, który możecie w tę stronę poprowadzić. Więc nie przedłużając, podzieliłem go na te propozycje moje na 4 kategorie, które będą mogły Ci jakoś to też ustrukturyzować, usystematyzować. I pierwszą kategorią są agencje. I na warsztat weźmiemy jako pierwszą social media. Agencja social media jest to agencja, która zajmuje się promowaniem firm w internecie, głównie poprzez kanały społecznościowe takie jak Instagram, Facebook czy Google, które też można byłoby w jakiś sposób do tego zaliczyć. I teraz głównie w oparciu o płatne reklamy. Z tego względu, że jest coraz trudniej zdobyć organiczne zasięgi na większości z tych platform. TikTok jest jeszcze, może trochę LinkedIn, takimi platformami, gdzie jeszcze jesteśmy w stanie zdobyć coś w miarę organicznie, natomiast reszta jest coraz bardziej utrudniona, te zasięgi są coraz bardziej ścinane. I trzeba teraz kogoś, kto zna się na tych wszystkich algorytmach, sposobach odpowiednich ustawienia reklam, dlatego że większość ludzi ma duży problem z tym, żeby w ogóle zrozumieć tą ideę. Też trzeba na to przeznaczyć całkiem sporo czasu i własnej energii i na pewno, jeżeli ktoś ma własne predyspozycje, które mu to ułatwiają, czyli jakieś powiedzmy zdolności bardziej analityczne, czy łatwość w poruszaniu się właśnie w biznes menadżerach czy kampaniach reklamowych, to na pewno tutaj może bardzo fajnie zyskać. A z racji tego, że przez COVID bardzo duża ilość firm naraz zaczęła wchodzić do internetu i szuka jakiegoś swojego miejsca tam, to takie agencje są coraz bardziej potrzebne i coraz bardziej rozchwytywane i relatywnie łatwo jest zaistnieć na takim rynku. Jak mniej więcej mogłoby wyglądać takie wejście w tą branżę, jeżeli powiedzmy nie masz jeszcze jakiegoś większego doświadczenia w tym temacie? Pierwsze, co bym zrobił, to po prostu przestudiował sporą część internetu i popatrzył, w jaki sposób oni to robią. Po prostu takie, wiecie, typowe opowieści na YouTubie na przykład, czy jakieś artykuły na blogach na temat tego, jak to fajnie, skutecznie robić. Potem wyłapałbym kilka fajnych kursów, za które no zapłaciłbym, ale takie, wiecie, już troszeczkę lepszej formie. Nie oszczędzałbym tutaj zbytnio, tylko skorzystał z wiedzy kogoś naprawdę już w tym temacie doświadczonego, naprawdę umiejącego. Są też kursy, które są na przykład dla de facto agencji marketingowych albo działów marketingu w jakichś firmach. I tu polecam Akademię Ekspertów Pawła Danielewskiego. Sam wykupiłem tam ponad pół roku temu, już 9 miesięcy temu dostęp i naprawdę jestem z tego bardzo zadowolony i jest bardzo obszerny. Myślę, że wiele tam można treści dla siebie zdobyć i na podstawie tamtej wiedzy można już byłoby zacząć pozyskiwać pierwszych klientów. I jak to zrobić? Nie poszedłbym w tą stronę, że od razu ogłaszam się i zbieram dużo pieniędzy. Bardzo mi się podoba tutaj formuła, jaką zastosował jeden z moich już teraz znajomych, czyli po prostu zaproponowanie pracy na początek powiedzmy za darmo pierwsze 2 tygodnie, a potem rozliczenie się na zasadzie efektów. Dzięki temu ty zdobywasz doświadczenie, zdobywasz pewne portfolio, ale też jest pewną gwarancją dla osoby, która inwestuje w kampanie reklamowe na początku i tak niewielkie pieniądze, Że dowieziesz jakiś wynik, a ona nie będzie na ten temat stratna. I taka współpraca może się fajnie rozwinąć. Po 3-4 miesiącach już możesz mieć pewne portfolio kilku, kilkunastu klientów, którzy mogliby poświadczyć albo gdzie ty możesz udokumentować te wyniki i w ten sposób łatwo ci może być pozyskać takich klientów. Kolejną sprawą jest to, że fajnie byłoby po prostu ogłosić się na różnego rodzaju grupach, zwłaszcza biznesowych, ale też tych tematycznych, bo często można mieć jakąś własną specjalizację, jakąś branżę, niszę lepiej czuć niż inne i w ten sposób zacząć działać. I to myślę, że jest bardzo fajne, zwłaszcza na start dla freelancera. Potem powiedzmy już inne kwestie tego, jak to zoptymalizować, jak to się fajnie tu wybić, to jest inna historia, ale myślę, że agencja social media to w 2021 ciągle gorący temat i łatwo można tutaj wejść na naprawdę fajną pozycję i relatywnie łatwo jest zaistnieć na tym rynku. Kolejną agencją, która może tu się bardzo fajnie sprawdzić, jest agencja, która tworzy strony www, a zwłaszcza teraz sklepy e-commerce'owe. Z tego względu, że po pierwsze jest już coraz prostsza technologia, to nie jest tak jak te 10 czy 15 lat, gdzie naprawdę bardzo dużo rzeczy trzeba było samemu zakodować. Teraz są różne technologie, różne wtyczki, różne programy, które pozwalają Ci budować strony internetowe i obycie się w tym temacie, myślę, że nawet też znowu 3-4 miesiące, popróbowanie stworzenie własnego jednego, dwóch takich sklepów albo nawet dla kogoś za jakąś niewielką kwotę będzie bardzo fajną kwestią, taką, na której się można nauczyć. Znowu tu proponuję skorzystać z kilku tutoriali. Jest kilka naprawdę fajnych wtyczek, takich jak Elementor czy Divi, z których można tutaj skorzystać i na nich po prostu zacząć budować. Czy jeżeli mówimy o sklepach internetowych, ja na przykład bardzo często używam WooCommerce'a i ja też działam na wtyczce Avada, którą można kupić na ThemeForest. Ja już się nie będę przenosił na przykład na te Elementora czy Divi, po prostu już ją na tyle dobrze znam, rozumiem, że przychodzi mi z dużą łatwością operowanie, tam nie muszę się zastanawiać, co gdzie jest i na tym etapie tak działam. I sama umiejętność tworzenia takich stron internetowych, które powiedzmy wyglądają i bronią się na rynku swoją nawet funkcjonalnością, responsywnością, to jest coś naprawdę, co już nie jest takie trudne, a taka umiejętność pozwala Ci naprawdę w tym momencie bardzo fajnie zaistnieć na rynku. Wiele osób ma z tym spory problem, więc jeżeli Ty czujesz ku temu dryg i skorzystasz znowu z jakichś tutoriali, nawet tych wtyczek konkretnych, jak coś zrobić, jak coś zoptymalizować, będziesz działał na szablonach, które istnieją, potem je tylko optymalizował, myślę, że naprawdę jesteś w stanie tutaj zbudować bardzo fajne rzeczy. I takie agencje, które tworzą strony www, co mogłoby się jeszcze niedawno wydawać, że to jest taki temat trochę, który schodzi do podziemia, w tym momencie na nowo wypłynął, zwłaszcza jeżeli chodzi o tworzenie sklepów e-commerce. I tutaj Was serdecznie do tego zachęcam. Myślę, że tutaj też w 2021 to jest rok dla takich agencji. Kolejna agencja to agencja brandingowa. Coraz więcej osób myśli o tym, jak wizualnie przedstawić swoją markę tak, żeby ją w jakiś sposób wyróżnić, żeby była charakterystyczna, żeby nie utonęła w tonie innych komunikatów. I to jest prozaicznie wydaje się dosyć proste, natomiast skonstruowanie fajnego, sprawnego brandu, który będzie się spójnie komunikował, na różnych etapach, czyli na przykład na stronie internetowej, znowu w kanałach social media, czyli będzie na filmach na YouTubie, czy na przykład na blogach, ale też na przykład na materiałach marketingowych takich już twardszych, jak na przykład jakieś materiały biurowe, jak długopisy nawet, czy kubki, czy ubrania, czyli tak zwane merch, to teraz jest bardzo popularne, żeby w tych wszystkich obszarach to wszystko działało synergicznie i uzupełniało się i za każdym razem, kiedy osoba popatrzy na konkretną markę, widziała w tym jakiś spójny cel, spójny przekaz i łatwo ją tą markę rozpoznała. Agencje brandingowe to jest teraz bardzo dobry moment na to, żeby z czymś takim wyjść, właśnie też ze względu na to, że coraz więcej firm wchodzi do internetu, ale też muszą też inne firmy, te, które już też wcześniej tam w internecie działały, coraz bardziej się wyróżniać, podkreślać swoją indywidualność i w jakiś sposób przyciągać konkretne grupy odbiorców. I tutaj branding całościowo rozumiany, nie tylko logo, nie tylko marka, ale w ogóle komunikaty, sposób komunikowania, typ komunikatu, to jest bardzo fajne narzędzie, które potem na przykład wiele firm może zaadoptować poprzez przekazanie informacji do działów marketingu, w jaki sposób one mają już komunikować swoje reklamy, jak mają jakieś wzory wyglądać, czy taka księga znaku, którą można bardzo fajnie stworzyć. To jest coś, co w tym momencie myślę, że dla wielu firm mogłoby bardzo fajnie wyglądać. Ja tu polecam zobaczyć sobie, strona nazywa się nazywamy.pl. Jeżeli tak jest, to się wyświetli, a jeżeli nie, to wyświetli się wam tutaj teraz inna nazwa, też będzie podlinkowana, gdzie agencja jest agencją typowo namingową, która tworzy naming, ale opiera go o grupy fokusowe, grupy powiedzmy ankietowe, gdzie sprawdza po prostu odpowiedzi i z czym się kojarzy dana nazwa, jak to wygląda. Możecie sobie zobaczyć wiele z tych aspektów może Was zainspirować do tego, żeby w podobny sposób działać, bo też obsługa klienta i pewna standaryzacja procesów w agencji będzie ważna, bo to jest chyba największy problem większości agencji, czyli standaryzacja procesów, tak żeby móc to łatwo powielać i replikować. Więc agencje brandingowe, szeroko rozumiane, takie komunikujące, to jest coś. Jeszcze Wam tu polecę jedną stronkę, bo mi się teraz przypomniała, wyświetla Wam się teraz nazwa, to jest strona, na której możecie stworzyć własną księgę znaku, więc warto sobie samemu coś takiego przeklikać, stworzyć własną. Potem, kiedy będziecie mieli klienta, można byłoby klienta wprowadzić po prostu do tego systemu, żeby on już w tym systemie miał swoją księgę znaku, którą potem mógłby sam wykorzystywać albo przekazać na przykład jakiejś agencji, która będzie go reklamować, albo pracownikom, którzy mogliby mieć wgląd do tego, w jaki sposób mają dane elementy własnego brandingu wyglądać. Myślę, że to jest bardzo ciekawe i Was może bardzo fajnie tutaj wypozycjonować. Więc agencja brandingowa, kolejny hot 2021 roku. Kolejna agencja to agencja zajmująca się wizerunkiem w internecie i kreowaniem wizerunku konkretnej osoby w internecie. Rozumiem tu poprzez to, żeby pomóc tej osobie Zbudować fajną społeczność na Instagramie, na YouTube, na Facebooku, na LinkedIn, na TikToku, czy też na Google, bo też tam trzeba właśnie pomóc ludziom, konkretnym ludziom pozycjonować się jako eksperci albo jako osoby, które znają się na swojej niszy, na swoim konkretnym dziale, dlatego że w internecie aktualnie najlepiej sprawdzają się marki osobiste. I te, które komunikują siebie i tym, co stoi jakby swoimi wartościami, stoją za konkretnymi potem projektami, które przynoszą konkretne inne dochody. Więc osoba, która przeprowadzi takiego freelancera czy taką małą firmę z frontmanem na czele, przez te wszystkie kanały powie, jak to publikować, w jaki sposób, dobrać powiedzmy na podstawie swojego doświadczenia odpowiedni styl, komunikaty, nisze dla takiej osoby, pozwoli bardzo fajnie działać, zwłaszcza teraz tu polecam Wam na przykład Pawła Majewskiego, który bardzo fajnie działa na TikToku i robi genialne zasięgi. Naprawdę nie tylko on sam jako osoba, która naprawdę na jednym filmiku potrafi nawet rekordowo 3,5 miliona wyświetleń zrobić, ale wiele, wiele osób, które jest u niego na TikToku, skorzysta z jego porad, to w bardzo szybkim czasie zdobywa, no nawet w perspektywie tygodnia, tak jak było u mojej żony, to jest 17 tysięcy obserwatorów i ponad milion wyświetleń w przeciągu tygodnia 9 filmików. To więc to jest naprawdę niesamowity efekt, dlatego Was serdecznie do tego zachęcam i takie rozwiązania będą bardziej niż wcześniej aktywne, dlatego że coraz trudniej znowu się wybić na większości platform, coraz trudniej tam się pokazać, dlatego że algorytmy są ścinane, bo coraz więcej osób się pokazuje i próbuje to robić i robią to coraz lepiej. Więc trzeba tutaj jakiegoś eksperta, który mógłby pokierować tobą, ale najlepiej, żeby miał podejście całościowe, żeby mógł pomóc Ci dobrać konkretne platformy i na tych platformach się rozwijać, a potem przenosić ruch z jednej platformy na drugą, na różne lejki sprzedażowe i tak dalej, i tak dalej. Więc osoba, która zajmuje się jakby całościowo tym wizerunkiem, ale zna się też na poszczególnych segmentach, takich osób jest ciągle jeszcze deficyt w internecie, może się tym zająć. Myślę, że kiedy wykupisz znowu kilka dobrych kursów, poćwiczysz trochę, weźmiesz kilku klientów za darmo, za pół darmo, za jakiś procent, to może być naprawdę fajny efekt i z perspektywy kilku miesięcy jesteś w stanie naprawdę mocno zaistnieć w tej branży, przynajmniej na tyle, żeby się z tego spokojnie utrzymywać. Teraz przechodzimy do kolejnego działu, produkty fizyczne. Pierwszym, który weźmiemy na warsztat, to są wszystkie produkty, które mogłyby zoptymalizować Twoją pracę w domu. Dlatego, że tak dużo ludzi się już przestawiło na pracę zdalną, ciągle jeszcze nie umie się w tym systemie odnaleźć. Kolejne lockdowny to też powodują, że my mamy tutaj jakby kolejną konieczność tego, żeby znowu w tym domu częściej zostawać. Prawdopodobnie będzie jeszcze trzeci, więc tym bardziej to zostanie, ale też kiedy już skończy się ta cała sytuacja, to dalej pewne nawyki już nas zostaną, wiele osób już nie wróci do takiej pracy jak do tej pory, a nawet jeżeli wróci, to już nie będzie wyglądało tak jak wcześniej i ta praca w domu będzie z nami coraz bardziej obecna i aktualna.
Więc wszelkiego rodzaju rozwiązania, jak jakieś ergonomiczne fotele, krzesła, biurka. Ja uwielbiam na przykład ergonomiczną myszkę, którą mam bardzo pionową, która pozwala mi trochę lepiej odciążać tutaj kwestie stawów nadgarstka. Jakieś produkty, które usprawniają pracę mózgu, tutoriale, które przygotowują człowieka do tego, żeby pracować w domu. Jakieś naprawdę wymyślne urządzenia, których ja nawet jeszcze nie wiem. A, na przykład okulary, które ograniczają dostęp światła niebieskiego, czy to w dzień, czy to w nocy, teraz są bardzo popularne. Nie tylko w Polsce, ale w Stanach to już w ogóle jest istne zatrzęsienie. Więc cały segment produktów fizycznych, który pomagałby ludziom w pracy domowej, w pracy zdalnej i myślę, że to jest coś niesamowitego. Bardzo fajnym case'em też tutaj jest biurko, które ma, przy którym można stać, tak? Czyli takie, które ma regulowaną wysokość, tak żeby osoba mogła odciążać sobie kręgosłup i też fajnie działa. Maty do jogi, maty do akupresury, na których leżymy i nasze plecy mogą trochę odpocząć, trochę rozluźnić te mięśnie. Bardzo fajne rozwiązania. Widzicie, jest tutaj cały segment, bardzo dużo rozwiązań. Wszystko, co wokół tego się toczy, naprawdę w tym momencie ma bardzo duże wzięcie i można tutaj poszukać dużo rozwiązań dla siebie. Kolejnym rozwiązaniem jest to, za które ja już od 9 miesięcy z moim wspólnikiem próbujemy się zabrać. To jest temat dłuższy, ale jeżeli ktoś go ugryzie, to naprawdę będzie bardzo fajnie to wyglądało. To są biura w ogrodzie. Biura w ogrodzie, czyli znowu, pracując zdalnie mamy coraz większy problem z tym, żeby mieć swoją tą prywatną strefę, gdzie możemy się zamknąć i po prostu pracować, żeby nikt tam nie przechodził, nie przeszkadzał, dzieci nie biegały, żona nie wysyłała do wyrzucenia śmieci i tego typu rzeczy. I często najlepszym rozwiązaniem może być po prostu, jeżeli ktoś ma taką możliwość, postawienie sobie małego biura, które kosztuje 40, 50, 100 tysięcy, w zależności od tego, jak duże będzie, w ogródku. One mogą być po prostu na samo zgłoszenie i tam po prostu wychodzimy do pracy. Czyli ciągle jesteśmy bardzo blisko domu, możemy w każdym momencie przyjść na kawę, przyjść na obiad, ale my jesteśmy tam w naszym prywatnym świecie, rodzina też widzi jakby mentalnie, że my wychodzimy i jest to bardzo fajne rozwiązanie pod kątem biur w ogrodzie. Natomiast też oczywiście takie pokoje można byłoby zainstalować jako na przykład domową siłownię, jako pokój gościnny, jako w Stanach popularny man cave, czyli taka jaskinia, gdzie są jakieś bilardy, darty i po prostu faceci przychodzą tam sobie popić piwka i porozmawiać w takim koleżeńskim gronie. Widzicie, zastosowań jest cała masa, natomiast myślę, że pozycjonowanie pod kątem biur w ogrodzie to jest bardzo fajne rozwiązanie. I takie po prostu na zasadzie zamawiam, w perspektywie 2-3 miesięcy przyjeżdża do mnie, stawiają, podpinam wtyczkę de facto tylko i już działa, i już jest, i już mam takie biuro. To jest moim zdaniem jeden z większych trendów następnych lat. Ciekawym case'em, jaki może być i który może Was trochę zaintrygować, dlatego postanowiłem go też tutaj umieścić, są, moi drodzy, japońskie toalety. Japońskie toalety jest to rozwiązanie, które w Japonii bardzo dobrze się przyjęło już 10, chyba nawet 15 lat temu, czyli takie toalety, które mają bardzo dużo technologicznych funkcji. Poza tym, że tam podgrzewają deskę do pewnych stopni, to bardzo dużo mają fajnych funkcji jak dezynfekcja i oczyszczanie.
I to są takie rozwiązania, które w czasie takiej powiedzmy zwiększonej dbałości o higienę osobistą mogą się bardzo fajnie sprawdzić, czy to do miejsc publicznych, czy do jakichś większych biur, czy jakichś większych miejsc, które mają po prostu większą ilość toalet i wtedy po prostu sprzedaż hurtowa, ale też może być tutaj fajna sprzedaż indywidualna dla osób zajawionych nowymi technologiami. Wiecie, takie rozwiązania, które też mają bidety. Myślę, że to jest bardzo ciekawe i bardzo intrygujące i samym tym faktem, że to jest intrygujące, można byłoby tutaj też fajnie zaistnieć. Nie powiem, że to jest największy trend 2021 roku, natomiast jest bardzo ciekawy i jeszcze nie widziałem za wiele osób, które coś takiego robią. Nawet nie wiem, czy w Polsce widziałem jedną jakby firmę, która gdzieś by mnie spozycjonowała jakąkolwiek reklamą, więc może to jest miejsce dla Ciebie, jeżeli na to będziesz miał fajny pomysł, żeby zaistnieć. Teraz przejdziemy do kategorii dalej produktów fizycznych, ale bardziej spożywczych. I tu jest bardzo ciekawy trend ze Stanów, który myślę, że do Polski też już zaczyna wkraczać, czyli różnego rodzaju grzyby jako suplementy diety, które mają wspomagać nasze jakieś różne czynności życiowe, funkcje życiowe. I takie grzyby na przykład można dodawać do kawy, albo same smakują jak kawa, czyli takie grzyby, które wspomagają pamięć, koncentrację, uspokajają albo wręcz pobudzają energetycznie, które regulują jakiś układ pokarmowy. To są takie rozwiązania, które zaczynają w Stanach bardzo poważnie funkcjonować. To też wynika trochę tam z kultury, tam jest mniejsza znajomość grzybów ogólnie niż w Polsce. Natomiast myślę, że to jest kolejne przejście po prostu z tej kwestii roślinnej, że ktoś chciał się zacząć wyróżniać grzybami i faktycznie zaczęło to fajnie funkcjonować. A wiemy o tym dobrze, że często jeżeli to coś funkcjonuje w Stanach, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że w perspektywie 3-4 lat przechodzi do Polski, więc to jest dobry moment, żeby już się tym zająć w perspektywie 2-3 lat i już będziemy na tyle silni na rynku, że kiedy to zainteresowanie w Polsce naprawdę będzie duże, to my w tym momencie jesteśmy w stanie zgarnąć sporą część rynku dla siebie. Myślę, że to jest duży trend roku 2021. Kolejnym segmentem w dziale produkty spożywcze jest cała kategoria produktów, które najlepiej, żeby łapały się w kilka z tych kategorii jednocześnie, czyli produktów keto, czyli przystosowanych do diety ketogenicznej, czyli tej, gdzie jest znikoma ilość cukrów, węglowodanów, dieta low carb związana z tym również, dieta wegańska, która szturmem teraz podbija nasze rynki i do tego dieta dla osób bezglutenowych i dieta dla osób bezmlecznych. To jest taka, jeżeli wyłapiemy kilka z tych podpunktów i wprowadzimy do swoich produktów, to jest bardzo fajne rozwiązanie. Znowu też proponuję tutaj, idąc, na przykład ktoś by chciał po najmniejszej linii oporu skopiować parę rozwiązań ze Stanów, spróbować to wprowadzić na nasz lokalny rynek, ale też może ktoś z Was będzie na tyle innowacyjny, że doda jakąś unikalną wartość od siebie i wprowadzi coś takiego. Ja tu serdecznie trzymam kciuki. Teraz jest naprawdę ogromny na to trend. Ludzie coraz bardziej będą zwracali uwagę na to, co i jak jedzą, więc jeżeli chcesz wypłynąć poważnie, to naprawdę możesz tutaj teraz fajnie zaistnieć. No i też nie bez powodu o tym mówię, no większość z Was wie, że zajmuję się Apirafsem, tak, czyli naszą marką zdrowego trybu życia, która promuje fajne właśnie produkty roślinne do jedzenia.
I widzę, jak to się zmienia. Kiedy my zaczynaliśmy 4 lata i zamówiliśmy pierwsze badania dotyczące tego, jak dużo osób kupuje produkty spożywcze, zwłaszcza takie zdrowsze, przez internet, to wyniki były nie nabawające jakąś wielką radością. Natomiast w tym momencie widzimy, jak to się bardzo dynamicznie rozwija i jak ten segment produktów sprzedawanych online zwiększa się w naszej firmie drastycznie, jakby skokowo. Zwłaszcza w tym 2020 roku i myślę, że 2021 tylko to wzmocni i wartość tego rynku będzie dynamicznie rosła, więc wszelkie rodzaje kwestie produktów wegańskich, wegetariańskich, keto, low carb, bezglutenowego, bezmlecznego, bezjajecznego, to jest coś, co w tym momencie warto wchodzić. Kolejnym segmentem, za który się zajmiemy, to są dwa segmenty eksperckie. Pierwszy są to prywatni korepetytorzy, czyli osoby, które przygotowują uczniów do nauki, ale online. I wiecie dobrze, jak wygląda obecnie system edukacji. No praktycznie w wielu wypadkach leży na łopatkach i niewiele się z nim dzieje. Do tego stopnia, że wiele rodziców zaczyna się poważnie martwić, jak będzie wyglądała wiedza, edukacja ich dzieci. I tu bardzo dobre rozwiązaniem może być zarabianie poprzez prowadzenie kursów, ale online dla jednej, dwójki, trójki dzieci. Też można tu wprowadzić kilka fajnych nowinek technologicznych, w tym na przykład ponagrywać trochę pakietów filmików, które te dzieci dostają, potem my się z nimi spotykamy i jakby już mają pewną bazę, na podstawie której tylko rozmawiamy, więc też przyspieszamy ten proces. Jest tu naprawdę pełna paleta do zastosowania. Można wykorzystać wiele rozwiązań, które edukacyjnych, które jeszcze w szkole nie funkcjonują, a wiemy z badań naukowych, że świetnie się sprawdzają. Ja to oczywiście mogę polecić kurs Massive Learning, czyli jak 20 godzin pozyskać niemal każdą umiejętność, gdzie wymieniam listę bodajże 15 nowych sposobów, w jaki można się uczyć. Zaistnienie w ten sposób jest o tyle ciekawe, że możesz być osobą, która mieszka w bardzo małej miejscowości, a przez to, że działa online, możesz pracować na de facto w całej Polsce albo na całym świecie i dzięki temu zarabiać powiedzmy stawki powiedzmy uśrednione ogólnopolsko, a wydając się w małej miejscowości masz niższe koszty życia, więc ten powiedzmy siła nabywcza twojego pieniądza wzrasta, więc to może tym bardziej fajne rozwiązanie dla osób z mniejszych miejscowości. Pomyślcie o tym, bo to jest naprawdę świetny czas na takie rozwiązania. Kolejnym elementem segmentu eksperckiego jest po prostu ekspert w konkretnej niszy. Jest teraz bardzo duże zapotrzebowanie wśród wielu, wielu osób, które są osobami fizycznymi i małymi firmami, na to, żeby zacząć korzystać z osób, które mają pewne elementy wiedzy, które mogą się przydać w naszej firmie. Mówię tu bardzo ogólnikowo, ale dlaczego? Dlatego, że w tym momencie zmienia się troszeczkę model funkcjonowania wielu firm. Coraz więcej freelancerów czy firm, takich powiedzmy z sektora MŚP, nie chce zatrudniać dodatkowych pracowników, natomiast chcą się posiłkować o pewne konkretne umiejętności konkretnych ekspertów. Więc zamiast zatrudniać powiedzmy eksperta u siebie na pełen etat, woli z niego skorzystać powiedzmy w okrojonym czasie pracy, powiedzmy na konkretny projekt albo na konkretny czas powiedzmy 2 godzin dziennie przez 5 dni w tygodniu. Poprzez to taka osoba musi albo chce pracować w kilku firmach jednocześnie. Czyli pełnisz de facto rolę freelancera kolejnego i eksperta, który konsultuje albo wykonuje pewne czynności dla kolejnych osób w tym segmencie. I to jest jedno z takich rozwiązań, które jeszcze w Polsce nie jest bardzo popularne. Dopiero rodzi się rynek tak naprawdę freelancerów, ekspertów, ale w takiej szerszej skali. Nie, że mamy powiedzmy osoby, które mają naprawdę już potężne marki osobiste, tylko ten rynek ekspertów w konkretnych dopiero małych niszach, tym bardziej, że tam jeszcze nie ma standaryzacji pewnych procesów, tam jest jeszcze bardzo dużo niedociągnięć, a w związku z tym łatwiej pokazać jakby swoją jakością, swoją obsługą, swoją osobą przewagę nad innymi i przez to utrzymać dużo więcej klientów u siebie. Pomyślcie na ten temat, myślę, że to jest naprawdę świetny case dla wielu, wielu z Was. I teraz bierzemy na warsztat kursy online. Kursy online są niesamowicie popularne obecnie i ta podaż kursów stale wzrasta, ale i popyt jest ogromny i coraz więcej osób wypuszcza swoje kursy. Myślę, że też w ten rok 2021 będzie też takim miejscem, gdzie dużo celebrytów i takich influencerów będzie wypuszczało swoje kursy. Natomiast właśnie z racji tego, że jesteśmy często ekspertami w jakichś konkretnych niszach, warto potworzyć swoje własne kursy online. Ja tu osobiście zachęcam Was do sprawdzenia sobie pewnego modelu, którym ja za bardzo się nie spotkałem jeszcze w Polsce, a myślę, że dla osób, które jeszcze nie mają rozbudowanej marki osobistej, może się bardzo fajnie sprawdzić i tym modelem to jest wprowadzenie testowo kursu na Udemy. Polecam Wam wejść sobie na taką platformę udemy.com. To jest największa platforma z kursami online na świecie, która słynie z tego, że tam jest bardzo dużo, ale dosyć tanich kursów, a nawet jeżeli są drogie, to są ogromne promocje i można kupić je w dosyć przystępnej cenie. Sam tam kursów zakupiłem już chyba naście w perspektywie ostatnich lat. Natomiast co tam jest ważne, kiedy zarejestrujemy się tam jako instruktor, to jesteśmy w stanie też wyłapać, jest taka sekcja, gdzie można popatrzeć, jakie są trendy na Udemy i gdzie Udemy sugeruje, że warto zrobić kurs. Tam mamy trochę danych analitycznych, co prawda nie odnoszą się bezpośrednio do rynku polskiego, ale już mamy pewne wzory tego, jakby co może się na rynku przyjąć. I wtedy proponuję Wam zrobić takiego sampla, na przykład godzinnego, i wypuścić go za darmo na Udemy i zobaczyć, jak duże zainteresowanie będzie. Jeżeli zainteresowanie będzie całkiem spore, to wtedy mamy jasną, klarowną informację, że jeżeli my stworzymy bardziej rozbudowany kurs na naszej oddzielnej platformie, to może się sprzedać w fajnej ilości, a ten można powiedzmy zacząć monetyzować. Taki model wprowadzenia kursu online dla wielu może być o tyle ciekawy, że po prostu może to zrobić dużo szybciej, prościej, bez zbędnego rozkminiania i sprawdzić swój produkt w praktyce, bo wiecie dobrze, że najlepiej jest po prostu produkt sprzedać. Ja nie jestem do końca wielkim zwolennikiem preorderów, gdzie jeszcze nie mamy kursu, zbieramy kasę i dopiero wtedy lecimy. Ja wolę mieć jakiegoś sampla, wiedzieć, o czym mówię, mieć już powiedzmy tą godzinę, dać komuś naprawdę realną wartość i żeby on ocenił, czy ta moja wartość naprawdę się sprawdza. Zwłaszcza jeżeli ktoś nie ma jakiejś wielkiej rozbudowanej marki w internecie, to naprawdę może być dla niego świetny case. Nie zastanawiaj się, spróbuj.
Kolejnym działem jest coś, co rozwija w tym momencie moja żona i pomyślałem, że to będzie też ciekawe dla Was, czyli tworzenie kliniki online. Internetowej kliniki, gdzie są specjaliści, lekarze, ale też nie tylko, którzy mogą teraz online'owo zacząć leczyć ludzi albo doradzać im w różny sposób. Tylko ważne jest tutaj to, co moim zdaniem fajnie zastosowała moja żona, czyli pewnego rodzaju wyróżniki, które pozwolą twojej klinice zaistnieć. No i mojej żony idea jest zawsze taka, żeby łączyć ten świat medycyny świata zachodniego z badaniami naukowymi na medycynie naturalnej, gdzie moja żona upatruje jakby przyszłość ogólnie rozwoju medycyny. Zresztą tak też pokazuje Światowa Organizacja Zdrowia już od 2008 roku, czyli 12 lat, jakby wskazuje jako taki główny trend. Ale do tego fajne rozwiązania są takie, gdzie na przykład popatrzcie, ja w tym momencie mam opaskę Xiaomi, która też monitoruje pewne moje stany, moje funkcje życiowe, po to, że wtedy, kiedy będę mógł się spotkać z lekarzem, będę w stanie mu przedstawić mój pewien rytm dnia. I na podstawie tego eksperci, czy ci specjaliści, z którymi się będę widział, będą mieli większy wgląd w mój rytm dnia i na podstawie tego będą mogli wyciągnąć więcej informacji niż tylko takie typowe, jak się pan wczoraj czuł. A to jest o tyle istotne, że klinika mojej żony nazywa się Profilacticus. Strona jest w tym momencie w budowie, może nie wiem, jeżeli oglądasz trochę później niż publikacja, to już funkcjonuje, bo to jest kwestia najbliższych tygodni, żeby ona zaistniała. I teraz o co chodzi? 60% zdrowia ludzi to jest profilaktyka, czyli ten nasz styl życia, tego jak my się czujemy, jak my się zachowujemy, co jemy, jak się ruszamy, jak myślimy. A 20% to są geny, a 20% to powiedzmy ta twarda medycyna świata zachodniego, choć i tutaj mówi się o tym, że przecież istnieje coś takiego jak placebo i nocebo, czyli to nasze myślenie o tym, czy lek działa, czy nie działa i czy nam pomoże realnie. Więc pokazuje, jak dużą rolą jest tutaj profilaktyka, więc takie wszelkie kliniki, które mogłyby się zająć profilaktyką człowieka, będą miały moim zdaniem coraz większe znaczenie, ale też takie kliniki, które będą się na przykład stargetowały na konkretne grupy społeczne, na przykład na seniorów i będą pomagały seniorom w jakichś ich codziennych czynnościach. Wiadomo, że jeżeli chodzi o technologię seniorów, to jest właśnie tutaj pewien problem, bo większość seniorów nie ogarnia nowych technologii, ale właśnie tu jest właśnie nisza i teraz pytanie, jak to fajnie wykorzystać, a jest już kilka przykładów, czy to ze świata zachodniego, czy z Polski, które można byłoby wprowadzić i jakby poszerzyć ten krąg i myślę, że kliniki online to jest coś, co naprawdę będzie hypem 2021 roku, tym bardziej, że już trochę patrząc, jak to wygląda insidersko, wcale nie ma ich tak dużo, jakby się mogło wydawać w Polsce. No i to wszystkie przykłady, które mam dla Was dzisiaj. Powiedzcie, czy któreś Wam się podobały, czy jest taki, który Wam odpowiada, którym chcielibyście się zająć, może macie pomysły na coś innego. Dajcie znać w komentarzu, jeżeli Wam się podobało, dajcie lajka, subskrybujcie, bo to będzie dla mnie informacja, że naprawdę Wam się coś podoba i że warto tworzyć takich treści więcej. Na pewno będzie to wielkim motorem napędowym na to, żeby było takich materiałów więcej. Dajcie znać, jak Wam się to podoba. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć!